14 lutego przed nami, a więc do kin lądują obowiązkowo pocieracze dla kobiet, dla niepoznaki zwane kinem romantycznym. Najczęściej te kino kręci się wokół jednego podstawowego motywu. Piękna i bestia. Ona piękna, młoda dziewica trafia na bestię, mężczyznę z mroczną triadą i jej miłość go odmienia. Na końcu zazwyczaj mieliśmy ślub. Ten motyw tak naprawdę najfajniej zrealizowało 50 twarzy Greya, dlatego to się stała najszybciej samopublikująca się książka, która rozeszła się szerokim echem po całym świecie. Wszystkie kobiety to uwielbiały. Tyle, że no, mamy szalejący gynocentryzm, więc motyw, że główna bohaterka ma być przepiękną dziewicą, był to chyba trochę za wysoko postawiona poprzeczka. No bo wiadomo, że facet stopki nie powinien się oglądać za kobietą stopki. Dlatego mieliśmy 365 dni Bianki Lipińskiej. Polka tuż przed ścianą, 30-letnia, trafia na włoskiego mafiozo, który no aż kipi tym testosteronem i on daje jej 365 dni, aby się ona w nim zakochała. Później w kolejnych częściach to nawet ten mafiozo bił się z innym gangusem o nią i nawet chyba oni zaczęli ze sobą coś tam robić, ale no nie zdradzajmy fabuły. Ale to w dalszym ciągu jest za wysoko postawiona poprzeczka dla kobiecego bohatera. 30-letnia Polka, która całkiem fajnie się trzyma, nie. Teraz w tym roku mamy to.
Jesteś szanowaną sędzią, a spotykasz się z gówniarzem 20 lat młodszym.
Historia miłości, która nie miała prawa się zdarzyć. Heaven in Hell. W kinach.
No bo najlepiej sprzedaje się wszystko w myśl zasady dla kobiety tylko to, co najlepsze, a mężczyźni niech biorą to, co jest na rynku. Za rok wcale się nie zdziwię, jak główną bohaterką tego typu produkcji będzie Madonna. Zajrzyjcie na jej TikToka, zobaczcie, jak wygląda no, pewien proces, jeżeli się nie zatrzyma go z godnością.